A ktoś tam powie, statystyki, yy, wedle moich statystyk yy, zrobiłem kalkulację. Nie. Statystyki to możecie sobie wsadzić w dup. Witam wszystkich bardzo gorąco. Godzina pierwsza czterdzieści dziewięć, dwudziestego czwartego lutego, piątek. Panie i panowie, nawet nie wiecie, jak mi jest niezmiernie miło za komentarze pod ostatnim odcinkiem, bo nie było Gothica jeden dzień i wy się wszyscy tam posraliście, co naprawdę mi zaimponowało. Gdzie jest Gothic? Co z Gothiciem? Odinstalowałeś gierkę, nie masz psychy i tak dalej. Wiecie, ja to traktuję bardzo na luźno ten gameplay, natomiast wasze y, zaangażowanie, coś pięknego, o, w tym, w tym miejscu, o w tym miejscu. Dziękuję bardzo serdecznie. No, ale wracając do dzisiejszego odcinka, kontynuacja siły i podkreślam, siły, nie wytrzymałości. Proszę mi nie pisać o wytrzymałości, bo rozumiecie, o co chodzi. Tutaj musi być. Ktoś mi tam pisał, że u, zobaczymy, co będzie później, kiedy siła będzie kosztowała dwa punkty. Co będzie później? Ja później będzie pięćset punktów siły, panowie, także nie wierzyliście we mnie, mówiliście, że build z dupy i tak dalej. Oczywiście to nie jest koniec gry, bo jeszcze orkowie zostali i tak dalej. To już jest proforma, to już jest tak naprawdę kwestia używania G Pro Superlight, podkreślam, to bardzo ważne. I klikania prawego przycisku myszy. Co my możemy jeszcze zrobić? Przepędź orków. Wiecie, że ja już teoretycznie mógłbym tutaj orków wybijać z Myrtany. Biorę bieżące zadania. Dosłownie to są wszystkie questy w grze w tym momencie za, za, zaakceptowane, wystartowane. Widzicie, jest tylko kilka. Najlepiej byłoby zrobić Nordmar i wtedy ewentualnie wybijać orków, także zróbmy to. Pierwszy quest Hełm Einara, jeśli jestem w stanie odnaleźć w ogóle tego, e, tę lokalizację. Szliśmy z tym chłopem, Ratharem czy jakoś tak, do tego grobowca, ale którędy to wam nie pomnę, bo nie pamiętam nawet. Gobliny. <laughs> Piękne rzeczy, Nordmar i gobliny, które na dwa strzały robię, ale zobaczcie, weszliśmy na pewno tędy, bo to jedyna droga i chyba tędy się biegło? Gdzieś tam przy skalnej półce, później w lewo. Było wyzwanie przyjęte, żeby nie szukać białego rozpruwacza w solucji. Nie ma problemu. Uwierzcie mi, Nordmar jest malutki. Wy tego mogliście nie widzieć. W zasadzie żaden gracz mógł tego nie widzieć, kiedy gra się na ultra, ale kiedy grasz na minimalnych, to widzisz, jak ten świat jest otwarty. I to nie jest wcale tak duże, jak się wydaje i nie jest tak skomplikowane, tylko wiadomo, tu bardziej jest wertykalny design tej lokacji. Podchodzisz do szablozombów, widzicie? Pa. I odbierają mi, no tak powiedzmy, po, po, po siedem procent H P, po dziesięć procent. A zobaczcie w zbroi. Prawie, prawie, że to samo. Może mam czterdzieści procent redukcji obrażeń. Coś w ten deseń. Czyli zbroja wcale nie jest jakaś... Oczywiście, no ułatwia grę, ale nie powoduje, że gra jest samograjem, tak jak wcześniej zakładałem. Także znowu, panowie, plus jeden dla was, niestety. Ale nie mam z tym problemu. Kiedy popełniam błąd, okej, sorry. I okej, jeszcze raz przyznaję, pójście w kondycję, na przykład w przypadku trolla, nie byłoby złym pomysłem. siedemset expa?
Mi się wydawało, że oni dają pięćset. Ja potrzebuję zbroi Nordmarczyka jak najszybciej, bo ja mi się nie regeneruje kondycja. Jest zimno, więc postać w tej zbroi takiej płytowej, oziębniętej nie regeneruje kondychy. Czyli trzeba będzie jak najszybciej ogarnąć zbroję Nordmarczyka. Czy, nie wiem, jakiś może talizman, czy ewentualnie wydać dziesięć punktów na naukę odporności. <laughs> Ale wolałbym nie. Bo mówię, zbroja to bardziej fashion design w tej grze. A ktoś tam powie, statystyki, yy, wedle moich statystyk yy, zrobiłem kalkulację. Nie. Statystyki to możecie sobie wsadzić w dół. Tutaj będzie ciężka skrzynka, tutaj albo dalej w obozie i wam powiem, no nie będę szukał wszystkich skrzynek, nie opłaca mi się. Wezmę całe agro ze wszystkich chłopców. Ten progres postaci. Na początku jeden ogr stanowił problem, teraz bierzesz całą klatę. Oczywiście spamują mnie śmietniki, ale co mogę powiedzieć? Zobaczcie, nie da się nic zrobić. Ogry popadały, jeden się znowu zbugował. Zauważyłem, że jak A I w tym momencie, jeśli jest za dużo potworów naraz, to zawsze przynajmniej jeden gdzieś tam się oddzieli od grupy i robi te kółka wokół postaci. Po prostu biega. Dlaczego? Gothic trzy. I uwaga. Ścierwo. El Bastardo. Wy znacie moją opinię na temat broni jednoręcznych. Dobra. Było na spróbówkę troszkę warantu, troszkę mertany, coś tam orkowie. A teraz na spróbówkę prawdziwe mięso, czyli zobaczymy, jak ta postać będzie funkcjonować w walce z orkami. Przypominam, blokują ataki. Oczywiście Vanguard był zrobiony, więc ja wiem, czego się mniej więcej... O tak powiem. Oczywiście to jest jeden potwór, ale... Rozumiecie, o co chodzi. Leci cała ekipa budowlana, no i oczywiście to jest tak popierdolone agro w tej grze i zobaczcie, Głąba poleciał i zdjął agro ze całej ekipy. Zamiast poczekać, aż oni do niego dobiegną, to zawsze ci te samony, one powinny mieć z natury defensive stance, a oni po prostu lecą przed siebie jako szołomy i ściągają agro. No zobaczcie, co tam się dzieje w tle. Tam jest pięćdziesiąt orków. Ale oczywiście jak orków dwóch, trzech, to ja sobie ich robię, proszę zauważyć. W kolejnym ujęciu widzicie tych wszystkich orków leżących na ziemi. Czy kłamałem, panowie? Oczywiście, że nie. W kolejnym kadrze oglądacie, jak orkowie spieprzają z tej okolicy. Przy okazji okazało się, że to był jakiś quest. Także Jorwuś potwierdza ten build. No rzekomo to jest słaby build, coś tam nie przejdziesz gierki. Nie przejdę gierki? Ci tutaj panowie mają inną opinię. A I się z jakiegoś powodu buguje i to jest pytanie, czy to jest związane... Zobaczcie, co oni robią. Biegają w tej we w te. To może być związane z dużą ilością F P S-ów. No nie wiedzą, co ze sobą zrobić zupełnie. Absolutna panika została zasiana. Trzeba jeszcze przebaraszkować sam obóz, ale tu raczej nic ciekawego nie ma. Jakiś szaman losowy. Aha, i on się skillował bez animacji. <laughs> Piękne rzeczy. Kastowanie speli bez animacji, spamowanie bronią. Co jeszcze będzie w tym Gothicu trójce?
To było zadanie? Co jest kurde nie tak z Gothiciem trzy? Zadanie, żeby zabić pojedynczego szamana. Nie, rozumiecie? Pojedynczego szamana orków. Pojedynczego. Troszkę pobiegali, trochę powłóczyli się. To pora przyjść do klanu Wilka, zdaje się. Ja tu kiedyś byłem, nawet off stream i chyba mam teleport. Ale chciałem to pokazać od oficjalnej strony, powiedzmy. Garrick. Aha. Oficjalnie to już ten dialog przeprowadziłem kiedyś tam.
Masz jakieś trofea? Kupię je, jeśli...
Szukam Xardas.
Szukam Xardasa.
Xardasa?
Opowiedz mi o...
Którejś nocy spędził u nas całą noc.
A potem?
Następnego ranka już...
Pokaż.
Czy chłop ma coś? Ma rozpruwacza, którego nie mogę używać, a szkoda, bo ładnie wygląda. I zobaczcie, ile mam sprzętu. No, już rozmawiałem z Ronarem kiedyś.
Gdzie chcesz iść?
Po drugiej stronie gór, w pobliżu są zainteresowani.
Tereny łowieckie.
Jak widać.
A... Pójdę.
Dobrze.
O kurde, jak zwykle. Ja się nie spodziewam, że to będzie od razu zaakceptowanie zadania tak od buta i pójście. Tylko zawsze gdzieś tam z tyłu głowy mam tę świadomość, że tak jak w Gothicu dwójce, chodźmy. Jest ten dialog, że wiecie, bierzesz questa, ale jeszcze mówisz mu zostań tu albo chodźmy. A tutaj bierzesz questa, równa się, idziemy. Raz, dwa. Zobaczcie. Mamy kłódkę, która gdzieś prowadzi. Czy tam będzie jakiś secret? Gdyby to był Gothic dwa, to po takiej kłodzie byś szedł i miał coś. A tutaj mamy... Tam jest chyba ruda ukryta, więc to też jest jakaś lokacja, powiedzmy, taki pół-secret.
Najlepsze miejsce do łowów znajduje się na północ stąd. Możesz się przespać w domku. Kupię od ciebie skóry.
Okej, i pytanie, czy ty będziesz poprawny?
Pokaż.
No nie wierzę. Kolejny handlarz, który skupuje skóry za, jak widać, kolejny handlarz, który skupuje wszelakie skóry po podstawowej cenie. I wy powiecie, że mm, narzekam. Być może, ale proszę mi nie gadać bzdur, bo to nie powinno tak funkcjonować. Idziemy z powrotem do klanu Wilka, bo zara... Ja zbroję muszę kupić. Szukam Xardasa.
Szukam.
Czarnego maga przeprowadził długo na temat rudy.
Na jaki...
Teraz pilnują naszej wioski.
Co powiesz na...
W porządku.
Walczymy o honor.
Och.
Jak chcesz, ale podejdźmy do tego poważnie. Żadnych ataków od tyłu.
Za...
A to jest beka, bo znowu zobaczcie, dostajemy przeciwnika, który ma zasięg broni z dupy.
Być chodź tu.
<laughs> Ilość H P również. No gość był miękki. Już pomijając to, że ja jestem na tym etapie trochę silny. Nawet ostro silny, ale gość był po prostu miękki. Rud...
Co robisz z rzeczami?
To zależy. Skóry ga...
A reszta?
Resztę od razu wsadzamy do...
Co masz do jedzenia?
Mięso pomaga budować mięś. Ludzie z nizin jedzą za dużo zielska.
Ten dialog to by nie przeszło w
Nigdy by tu nie przetrwali.
Ciekawa.
dzisiejszych czasach. Ciśnięcie po, że tak powiem, roślinożercach. Uuu, shots fired. To o co chodzi w tym questie, szynka?
Aha, do obozu drwali. Akurat szynkę mam, to się za chwilę zrobi.
Jesteś dobrym wojownikiem. Twoi wrogowie...
Boją się.
To dobrze, że do nich nie należę.
I tyle. Powalczyli, siła wpadła. Idę porozmawiać z ich wataszką lokalnym. O nie, to chyba będzie ten questik. Biały rozpruwacz.
Ostatni.
Mój czas.
Dlaczego?
Jestem druid. Znam emo, ale mam już do. Wszystko skończone. Takie są prawa.
Naprawdę lubisz.
Nie roz... Pokonałem białego rozpruwacza. Od tamtej pory nie jestem częściowo wilkiem.
Ty, to biały rozpruwacz to jest wilk, a nie rozpruwacz? Dlaczego nie nazwali tego po prostu białym wilkiem?
Ro... Zaj...
Biały rozpruwacz. Ja to skipuję.
Jak?
Druidzki kamień wilka. Gdzie znajdę, to nie obchodzi mnie, bo mam tutaj używać jak najmniejszej ilości informacji i pokazać wam, że ta gra nie jest skomplikowana, że ta gra jest logiczna, mimo że nie jest.
Na...
Kim na trzy bóstwa jest ten biały rozpruwacz?
To wilk. Większy, silniejszy i sprytniej. Nadchodzi, gdyż nastał czas poszukiwań nowego st...
No kurde, nie zabiję go. Nie jestem złym człowiekiem. I wszystko spoko, on mógłby się nazywać Biały Rozpruwacz, gdyby w grze nie występowały rozpruwacze z nazwy. Rozumiecie? Oni niepotrzebnie nagmatwali. Rozpruwacz spoko, nawet się niech nazywa jakkolwiek chce. Tylko nie w momencie, kiedy w grze występuje potwór o tej samej, e, nazwijmy to, nomenklaturze, o tym samym e, nickname'ie. Pomyślmy, czy oni mają tutaj handlarza jakiegoś lokalnego, jakiegoś, że tak powiem, płatnerza, zbrojmistrza? Bo ja coś pominąłem.
Co możesz mi...
Już dawno nie uzupełniałem.
E, ja nie chcę ostrza. Aha, on nie ma zbroi. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Muszę jak najszybciej kupić zbrójkę, która mnie będzie chroniła przed zimnem. Mają dwóch handlarzy, jeżeli chodzi o zbroję, nazwijmy to dwóch kowali, cudzysłów. A żaden nie sprzedaje w tym momencie jeszcze zbroi. Mogę kupić jakieś gówno bronie. No, co mnie tak mało interesuje, bo ja już broni nie zmienię. Drwale.
Run dał mi spory zapas szynki.
Już najwyższy czas. Mm, niedźwiedź. Najlepiej oddaj resztę bezpośrednio chłopcom.
Ktoś mi tam narzekał, że ta szynka jest nie do znalezienia w świecie gry. O co chodzi? Już po robocie.
Szyn...
Szynka dawaj.
Zawracaj mi głowy.
To już? Czy ja... Nie mówcie, że mi brakuje szynki.
Gdzie?
O nie, szynka dla drwali. Pięć steków, a ja miałem cztery. No powiem tak. Poszukamy szynki, nie ma problemu. Kurde, te questy to już naprawdę jest takie lenistwo ze strony twórców. Zobaczcie, jeżeli treścią questa naprawdę są dwa szablozęby, a tak jak poprzednio jeden szaman równa się quest, to tylko pokazuje, że nie tylko...
Okej. Czyli nie tylko Warant był speedrunowany pod quest design, tylko również Nordmar, jak widać. Już no, nie mieli pomysłu, no dwa potwory mi dają, zabiłem.
Od...
I dostajemy tysiąc expa. Level sześćdziesiąt osiem, statystyki jak widać. Na dzisiaj to tyle, taka spróbówka Nordmaru. I niestety będą fetch questy, jak widać, w dużej ilości. Co jest takie... Można by to zrobić lepiej. Pozdro.